Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Poczty sztandarowe, delegacje, zaproszeni goście i mieszkańcy Kępna. Baczność do hymnu państwowego.
17 stycznia 1920 roku do Kępna wkroczył 11. Pułk Strzelców Wielkopolskich pod dowództwem pułkownika Stanisława Kila. Znajdujemy się w pamiętnym miejscu, bo właśnie na płycie kępińskiego rynku odbyła się wówczas polowa msza święta koncelebrowana przez księdza proboszcza Ignacego Nowackiego. Tłumy mieszkańców fetowały w tym dniu jedno z najważniejszych wydarzeń z historii naszego miasta.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.